Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Białostoczanie zdecydowali, na co przeznaczyć 10 milionów złotych z budżetu obywatelskiego. Do realizacji zakwalifikowano 7 propozycji mieszkańców. Największą liczbę głosów zdobył projekt Bulwary Świętego Jana Teologa, w ramach którego na osiedlu TBS-y powstanie teren rekreacyjny i amfiteatr.
Bardzo się cieszymy, jesteśmy dumni wszystkim z tym, którzy głosowali. Serdecznie dziękujemy, że wsparli tą inicjatywę i trzeba powiedzieć, że to ze wszechmiar może też i wyjątkowy w skali naszego kraju projekt, bo to projekt, który został stworzony przez najmniejszą w Białymstoku prawosławną parafię, ale zbieranie głosów i poparcie udało nam się włączyć całą lokalną wspólnotę, łącznie z rzymskokatolickimi dwoma parafiami, szkoły, przedszkola, te wszystkie miejsca, gdzie mogliśmy dotrzeć do ludzi i naszych mieszkańców, ale też myślę, że i z całego miasta inne prawosławne parafie pomagały zbierać głosy, także to taka bardzo, bardzo fajny ten sukces, bo to nie jest sukces jednej parafii czy tego, kto to wymyślił, ale przede wszystkim wielkiej rzeszy ludzi, którzy bezinteresownie zaangażowali się, żeby dać coś mieszkańcom Białegostoku.
Nie zaskoczył fakt, że wysoko na liście znalazła się propozycja zgłoszona przez Stowarzyszenie Kreatywne Podlasie Społeczna Koncepcja Węglowej etap pierwszy, która zdobyła ponad 4000 głosów.
Węglowa społeczna koncepcja, ten etap pierwszy, który teraz szczęśliwie znalazł się na liście tej rankingowej, końcowej budżetu obywatelskiego białostockiego na rok 2014, jest projektem, który powstawał tak naprawdę chyba w sposób najbardziej kompleksowy ze wszystkich, które były zgłoszone, przynajmniej z tego, o czym wiemy, dlatego że prace nad społeczną koncepcją zaczęły się z początkiem bieżącego roku i my od kilku miesięcy rozmawialiśmy z mieszkańcami Białegostoku, zapraszaliśmy ich na warsztaty partycypacyjne, rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób Węglowa mogłaby się zmienić tak po prostu. A dopiero potem okazało się, że miasto rzeczywiście w tym roku już zaprosi mieszkańców do głosowania na budżet obywatelski. Więc dla nas wniosek do budżetu obywatelskiego był częścią większego procesu tworzenia społecznej koncepcji i proponowania zmian właśnie na całym terenie Węglowej.
W ramach warsztatów zostało opracowanych 20 postulatów dotyczących tego, co warto by zmienić na Węglowej. Chodzi przede wszystkim o uporządkowanie i oznakowanie placu, powstaną też tereny sportowo-rekreacyjne.
Wielkim postulatem, wielkim oczekiwaniem mieszkańców było to, żeby Węglowa była takim miejscem przyjaznym, gdzie można spędzać wolny czas, gdzie można Coś zrobić w, powiedzmy, takiej przestrzeni przyjaznej i wygodnej do korzystania. Stąd boiska, place zabaw, takie tereny do spędzania czasu wolnego. No i chyba ostatnia z takich głównych inwestycji, jeśli chodzi o Węglową, to budowa nowego przejścia przez tory kolejowe, ponieważ no, mieszkańcy zgłaszali, że teren jest trudno dostępny od strony centrum miasta, od strony ulicy Poleskiej. Tam jest tranzytowa linia kolejowa, no dzisiaj już niespecjalnie używana. Powstał taki pomysł, żeby albo kładką nad torami, albo w poziomie torów przez przejście takie specjalne, zabezpieczone kolejowe, żeby na Węglową można było tam wchodzić. No i to właśnie też znalazło się w naszym wniosku.
Prezydent Tadeusz Truskolaski bardzo pozytywnie ocenia udział mieszkańców Białegostoku w głosowaniu. Zapowiedział też, że pomysł będzie kontynuowany w następnych latach.
Moja opinia jest jednoznacznie bardzo pozytywna. Jestem bardzo mile zaskoczony, że 40 592 mieszkańców wzięło udział w tym głosowaniu na budżet obywatelski. To chyba bezprecedensowa liczba, jeżeli chodzi o udział mieszkańców miasta w takich pracach, czy też w konsultacjach dotyczących spraw miejskich. Bardzo serdecznie chciałem wszystkim podziękować, którzy zadali sobie trud. Ja dziękuję o jednemu mieszkańcowi mniej, bo jednym z tych wśród byłem ja, więc też oddałem ten głos na budżet obywatelski przez internet. W ten sposób, tak dużym odzewem mieszkańcy zadecydowali, że po pierwsze jest to ważna inicjatywa i będzie kontynuowana w następnych latach.
W głosowaniu wzięło udział prawie 41 tysięcy osób. Po przeanalizowaniu wyników około 8 tysięcy głosów okazało się nieważnych ze względu na błędnie podany PESEL lub brak numerów w spisie białostockich wyborców. Z budżetu obywatelskiego zostanie sfinansowana także budowa kładki dla pieszych przez rzekę Białą oraz chodnika stanowiącego dojście do kładki, Centrum Sportów Miejskich, budowa drogi osiedlowej na ulicy Bacieczki łączącej ulicę Armii Krajowej z Lasem Bacieczkowskim. Przychylność mieszkańców uzyskał także projekt Turystyka, sport i rekreacja rowerowo-narciarska w Lesie Pietrasze oraz budowa ośrodka piłkarskiego i boisk osiedlowych. Szczegółowe informacje i opisy projektów można znaleźć na stronie www.bialystok.pl.
Poznajmy się.
Dzieci ze szkoły podstawowej nr 44 w Białymstoku pod okiem instruktorów przygotowują spektakl Królowa Śniegu. Biorą udział w warsztatach tanecznych, teatralnych, muzycznych i scenograficznych. Wszystko to dzięki projektowi Karuzela wokół sztuki, dofinansowanemu z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich.
Projekt przerósł nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ na każdej grupie, że tak powiem, gdzie zakładaliśmy logistycznie będzie po 8 uczestników, mamy po 20, więc po prostu to jest taki przyrost I ciągle mam taki deficyt, że brakuje tych miejsc. Odmawiam, że tak powiem, rodzicom cały czas. No i być może jakaś szansa będzie, że po nowym roku coś nowego stworzymy, bo widzę, że jest potrzeba. Jest potrzeba ekspresji twórczej, ruchu, wyrażenia swoich emocji, zarówno na zajęciach teatralnych, tanecznych, na scenograficznych, że piękne już zaczynają kompozycje scenograficzne tworzyć. I tak samo u mnie na socjoterapii. Dzieci otwierają się, uwrażliwiają, wyrażają swoje emocje i to jest właśnie fajne. Tworzymy takie małe grupy w poszczególnych zajęciach, ale w sumie mam nadzieję, że ten musical pomoże nam, że zrobimy wspólnie całą grupą piękny taki efekt końcowy, jakim będzie przedstawienie Królowa Śniegu.
Dzieciaki przygotowują samodzielnie elementy scenografii, będą tańczyć i grać na instrumentach. Premiera spektaklu przewidziana jest na połowę grudnia tego roku w Białostockim Teatrze Lalek. Działania koordynuje Fundacja Wspierania Kultury i Sztuki Teatr Narwal we współpracy ze szkołą.